Dzisiaj mamy dla Was przepis na chrupiącego kurczaka jak z K F C. Posłuchajcie tylko, jak chrupie. Przejdźmy zatem do jego przygotowania. Do tego przepisu użyliśmy kilogram kurczaka, na który składały się cztery pałki i cztery podudzia. Zaczynamy od przygotowania naszej marynaty, w skład której będą wchodziły dwie łyżeczki soli, po jednej łyżeczce papryki wędzonej, papryki słodkiej, czosnku granulowanego, cebuli mielonej suszonej, którą możecie pominąć, jeśli nie jesteście w stanie jej kupić. Jedna łyżeczka oregano, tymianku, bazylii, jedna druga łyżeczki pieprzu oraz pół łyżeczki płatków chili. My daliśmy tylko tyle, ponieważ kurczaki serwowaliśmy naszej córce, ale jeśli preferujecie pikantniejsze dania, śmiało sypnijcie więcej. Następnie dodajemy około pół litra maślanki i dokładnie mieszamy, upewniając się, że cały kurczak jest dobrze otulony naszą mieszanką. To tyle, jeśli chodzi o przyprawianie. Teraz musimy kurczaka odstawić najlepiej na całą noc do lodówki, ale jeśli nie macie tyle cierpliwości, to odstawcie na przynajmniej jedną godzinę. Przechodzimy do przygotowania naszej panierki. Do głębokiego naczynia wsypujemy dwieście gramów mąki pszennej, a następnie dodajemy wszystkie przyprawy z marynaty, ale w o połowę mniejszej ilości. Czyli na przykład zamiast jednej łyżeczki papryki wędzonej dajemy pół łyżeczki. Wszystkie szczegóły będziecie mieli w opisie. Następnie wszystko dokładnie mieszamy i przechodzimy do głównej części naszego przedsięwzięcia, czyli panierowania kurczaka. Z naszej marynaty wyjmujemy kurczaka tak jak jest, nie pozbywamy się jej nadmiaru i maczamy dokładnie w drugim naczyniu z naszą panierką. Następnie przekładamy do frytkownicy beztłuszczowej. Powtarzamy procedurę z tyloma kawałkami, ile zmieści się do naszej komory frytkownicy, a następnie z góry pryskamy olejem każdy kawałek. Teraz czas na pieczenie. Ogólnie będziemy piekli w trybie airfry przez czterdzieści minut w stu sześćdziesięciu stopniach. Jednak to nie wszystko. Po upływie dwudziestu minut będziemy musieli otworzyć szufladę frytkownicy i ostrożnie obrócić każdy kawałek kurczaka na drugą stronę, pryskać lekko olejem i włożyć z powrotem do frytkownicy na dziesięć minut. Po ich upływie ponownie otwieramy, jeszcze raz przekładamy na ostatnie dziesięć minut. I gotowe. Roboty nie było dużo, a efekt końcowy to prawdziwe niebo w gębie. Gwarantujemy, że każdy fan kurczaków będzie w niebo wzięty. Smakują rewelacyjnie, są zdrowsze niż fast foodowe i przede wszystkim znacznie tańsze. Czego chcieć więcej? Szczegółowy przepis znajdziecie w opisie filmu, a my jak zawsze zachęcamy do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrybowania naszego kanału. Jeśli macie propozycje dań, których przygotowanie chcielibyście zobaczyć na naszym kanale, napiszcie nam o tym w komentarzu. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Wam smacznego!